Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest to już druga wymiana z Magdą z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze jej nie zna, w co w ogóle nie wierzę, to zapraszam Was na jej kanał. W moim opisie będzie link do jej kanału. My już się z Madzią kiedyś wymieniałyśmy, ale postawi- postanowiłyśmy to powtórzyć, bo czemuż by nie. Podejrzewam, że jej filmik pojawi się nieco później niż mój, także koniecznie subskrybujcie, obserwujcie i zobaczcie, co ja wysłałam, jakie zdrapeczki dla Madzi. Ja tutaj mam taką paczuchę od niej, za którą bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze nie odpakowywana. Tu trochę zamazałam nasze dane. I co? Zaraz zobaczymy, co się w niej znajduje. No bo zdrapki też są, ale chyba nie tylko. Coś tutaj takiego grubszego jest. Także zaraz otwieram i zobaczymy, co ta Madzia tu wpakowała, bo ona ma różne ciekawe pomysły. Także idę po nożyczki, bo znowu zapomniałam. I zaraz zaczynamy. A więc co? Otwieramy paczuszkę. Zobaczmy, co Madzia mi tutaj wysłała, jakie zdrapeczki. A oczywiście na koniec je zdrapiemy, no jakby to inaczej. Także delikatnie postaram się tutaj otworzyć, aby nic nie uszkodzić. Mhm. Tak delikatnie rozcięłam, że nawet folii bąbelkowej nie naruszyłam. Mistrzunio! A, tak to obkleiła dobrze, tak to zabezpieczyła, że bez nożyczek to dzisiaj się tutaj nie obędzie. Ale dobra, dostałam się. I na pierwszy rzut mam zdrapki, więc zaczniemy może od tych zdrapek. Piękne etui. Ja wysłałam jej takim samym akurat etui, takim w kwiatki. I mamy tutaj miksik za czterdzieści złotych, bo na tyle się umówiłyśmy. A więc mam tutaj dwie sztuki Happy siedem zdrapeczki. Um, dwa razy krzyżóweczka za trzy złote. Raz moje siedem siedem. Raz tutaj mam um, krzyżóweczkę X L. Zacięłam się. Raz mamy zadyszkę Lucky trzy siódemeczki i najnowszą zdrapeczkę James Bond Nie czas umierać również za dziesięć złotych. Więc mamy dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści sześć i czterdzieści. Zgadza się, także taki miksik od Magdy. Super. Będę za chwileczkę drapać.
Mam nadzieję, że moje zdrapeczki przyniosą Ci szczęście i czekam na Twój filmik, kochana. I teraz co tutaj jest jeszcze? Słuchajcie, mam tutaj taki liścik z taką słodką gwiazdeczką. Także otwieram ten liścik. Liścik jest tutaj. Znowu mój pies szczeka. Wow, mam tutaj zdrapeczkę, słuchajcie. Amerykańską. Za dolara, także fajnie, jeszcze nigdy nie drapałam. Super, bardzo się cieszę. Także jeszcze dodatkowo zdrapeczka jedna tutaj była. Jest liścik. Uhuhu, ile naklejek, jak ładnie rozpisała się. Madzia, czytam. Cześć Monia, bardzo się cieszę na naszą kolejną wymianę. Ja również bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że tym razem będą pełne kasy. Te zdrapki, <laughs> haha, ja też mam taką nadzieję. Dorzucam parę drobiazgów. Kolczyki na zam... Kolczyki na zmianę? Kurczę, tam są jeszcze kolczyki? No uduszę ją. Tak, już dostałam w pierwszej parce kolczyki, także już mam drugą parę. Wow, dziękuję Ci, kochana, bardzo. No oszalałaś po prostu, zaraz je zobaczę, ale doczytam. E, jedną zdrapeczkę z samego Nowego Jorku. Czujecie po prostu ten szpan. Mogę się przyozdobić w kolczyki nowe i tutaj nowojorska zdrapka dla mnie. No bardzo, bardzo Ci dziękuję, jestem po prostu szczęśliwa. A tam jeszcze coś się kryje. Czytam dalej. Dostałam od Wicki, więc jedną daruję Tobie. Może a nuż kryje masę dolarów. No oby, kochana, i oby Twoja też, to razem będziemy leciały na wymianę tych zdrapek, co? No i oczywiście coś na ząb. No zębów to ja mam dużo, więc na pewno mi się coś tutaj skonsumuje na nich. Całuję Cię, Monia, Alicja w Krainie Zakupów. No super liścik, na pewno go zostawię sobie na pamiątkę. Super naklejki. No i co, mam nadzieję, że po te dolary to polecimy razem i jeszcze na jakieś zakupy fajne. Ojeju, ale jestem dzisiaj happy. Ale jeszcze pokażę Wam te kolczyki. No są przepiękne. Pierwsze, które dostałam, jeżeli nie widzieliście, to koniecznie wróćcie się do tego filmiku z naszą pierwszą wymianą. Dostałam takie ciemne, a tutaj są, kochani, piękne teraz. Ojeju, jakie cuda! Takie piękne, jasne. Nie wiem, jak Wam to pokazać. Mam brzydkie pazury, bo nawet nie miałam kiedy sobie zrobić, przyznaję się. Ale tak wyglądają kolczyki. Mam nadzieję, że coś tutaj widać, bo ja nie mam niestety aparatu z podglądem, przyznaję się. Nie mam.
O, jeszcze pogotowie jedzie. Pies szczeka. Samo życie. Piękne, naprawdę piękne, kochana, te kolczyki. No kurczę, no ty jesteś naprawdę szalona. Jeszcze jedne dostałam, ja chyba to jakiś jestem wyjątkowy po prostu osobnik. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za te kolczyki prześliczne, za te zdrapeczki, za ten liścik. I teraz dalej, co tutaj jeszcze dalej się kryje? No jest coś na ząbek, tak jak było w liście. Czekoladka. Super. Tutaj jest jeszcze jakieś zawiniątko, także muszę się do tego jakoś tutaj dobrać. Mam nadzieję, że nic nie uszkodzę. Cóż ty tu włożyłaś, kochana? Ale tutaj dzisiaj u mnie hałasy, no ale ta paczuszka już czeka od wczoraj i mówię, chociaż muszę nagrać, no muszę, bo, bo się uduszę. Byłam taka ciekawa tutaj tej paczki. Chyba każde kobiety są ciekawe paczek, <laughs> bo każde je lubią. Słuchajcie, dostałam przepiękną paletkę w brązach. Ja uwielbiam brązy. Dzisiaj akurat nie mam żadnych cieni, bo nie zdążyłam się rano pomalować, miałam pilny wyjazd, ale zobaczcie, jaka śliczna, jakie piękne kolorki, no wow. Dziękuję Ci, kochana, ślicznie. Ja uwielbiam kosmetyki, także dla mnie raj. Dziękuję Ci pięknie. I tutaj jeszcze nie koniec. Kurczę, dziewczyno. Duplo. Także jeszcze mam na ząbek coś takiego, takiego małego batoniczka. Dziękuję Ci bardzo. I słuchajcie, perfumik dostałam. Zobaczmy, jak pachnie. Czy zobaczmy, no ja powącham. Ej, śliczne. Śliczny. Śliczny perfumik. Ostatnio też dostałam, także ty, kochana, wiesz, co ja najbardziej lubię. Jak typowa babeczka. Piękny, naprawdę bardzo Ci dziękuję. I jeszcze tutaj się coś kryje, moi drodzy. Lizaczek, mini chupa chups, ale w ogóle sweetaśny, patrzcie jaki malutki. Ekstra. Ekstra lizaczek. I jeszcze coś pięknego. Słuchajcie, dwie gąbeczki do makijażu w takim pięknym serduszku. No ale cudo, jakie cudo. Jeszcze takich nie miałam okazji używać. Przepiękne to jest. Już nawet wiem, do czego by mi się to serduszko przydało. Także bardzo Ci dziękuję. Jest prześliczny. E, prześliczny cały prezent, te gąbeczki, to serduszko, no wszystko pięknie zapakowane. Zresztą widzicie i kolczyki, o rety, ja po prostu oszalałam dzisiaj, ile tego wszystkiego tutaj nakładłaś, kochana. Dziękuję Ci bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i mm, moc buziaków Ci wysyłam. Mam nadzieję, że się już niedługo spotkamy, bo już tak bym bardzo chciała osobiście się z Tobą spotkać, żebyśmy mogły sobie pogadać, bo bardzo, bardzo polubiłam Madzię.
Tyle emocji. Dzisiaj mam taki szalony dzień, ale mówię, nagrywam tą paczuchę, otwieram. Zdrapki pewnie troszeczkę później będę drapać, może wieczorkiem dogram to, bo teraz no nie mam aż tyle czasu, a chciałabym tutaj fajnie mm, sobie na spokojnie to podrapać, po, napoczynać te krzyżóweczki. I co? Na razie kończę, odezwę się z tymi zdrapeczkami wieczorem. I oczywiście jeszcze raz zapraszam Was do Madzi na kanał. Jeżeli ktoś jeszcze jest na tym YouTubie, kto jej nie zna, no to serdecznie Was zapraszam. I dziękuję Wam. Dziękuję Wam, dziękuję Ci, kochana, za tą, zdra- za tą zdrapkę, za tą paczkę, za tą zdrapki, za wszystko, za tą wymianę. Naprawdę dużo radości mi sprawiłaś. Jesteś super, babka taka. Ja teraz zmykam. Spotkamy się za chwilę dla Was, dla mnie za kilka godzin, być może. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj to dogram i zobaczymy, cóż za fortunę mi tutaj, kochana, wysłałaś w tym pięknym etui. Zaraz sobie tutaj to włożę, żeby mi nic nie zaginęło. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Moc buziaków i do później. Do za chwilę w sumie. Wy do za chwilę, ja do później. <laughs> Dzisiaj jestem zakręcona. Dobra, pa! Dobra, jestem. Słuchajcie, naddrapałam sobie krzyżówki. Jest jeszcze ten sam dzień. Także zdążyłam, wyrobiłam się. Trochę mam tu bałagan, bo właśnie skończyłam y, te krzyżóweczki. Ale zaczniemy sobie od tej zdrapeczki z Nowego Jorku. I tutaj, już Wam mówię, z tego, o ile dobrze to zrozumiałam, musimy mieć y, trzy takie same kwoty i wygrywamy tę kwotę, bądź mieć dwie takie same kwoty, y, albo mm, pięć razy taki symbol i wygrywamy tą kwotę. Tak dobrze mówię? Pewnie tak, jeżeli nie, to mnie poprawcie w komentarzach. W bonusie pięć dolarów musimy mieć symbol dolara, bądź w bonusie dziesięć dolarów, oj, symbol takiego worka. Mam nadzieję, że nic nie poknociłam. Przybliżę Was. I zaczniemy sobie od tej zdrapki. Tej, która była bonusikiem w liście. Wyostrzysz się? Dziadu ty? O. Dobra, zaczynam od bonusu. W bonusie jest diament i jabłuszko. Także nic. I teraz... Yy... Aha, szukamy te kwoty. Wezmę sobie inny drapak. dwieście dolarów, pięć dolarów, piętnaście dolarów, dwieście dolarów, pięć tysięcy dolarów, piętnaście dolarów, dziesięć dolarów, dwadzieścia pięć dolarów i dwa dolary. Więc Nie, no chyba nie wygrałam dwieście dolarów, co? Bo to by było <laughs> niemożliwe chyba. Nie, nie, no wydaje mi się, że chyba nie wygrałam dwieście dolarów, no bez przesady. Chociaż tu jest, że... Mm, znajdź dwie takie same kwoty i... pi-, haha, że może jakbym wygrała te dwie i miała tą piątkę? No nie wiem, muszę się zorientować, napiszę Wam na pewno za chwilę tutaj, czy zdrapka była wygrana, czy przegrana. I teraz lecimy już z naszymi polskimi zdrapeczkami od Madzi. E, tutaj jest jakieś słowo ułożone? Nie. I kolejna literka, literka P. Tutaj mamy raz P. No tym mi się źle drapie. Muszę mieć chyba ten swój. O, ten ładnie idzie. Literka G. I tu jest jeszcze G. O, i tu, i tu, i w bingo. No i co? Pustak. Chyba jest pustak. Tak, ta zdrapeczka jest na pewno pusta. Tutaj jestem cwana, bo wiem. <laughs> Dobra. W tej zdrapeczce mam słówko hol, alfa i Azja, więc już mam trzy słowa, więc jest trzy złote, Madzia, widzisz? Nie będzie zera. I kolejna litera to litera M. Jest ona dwa razy. Sorry, że Wam nie czytam słów, ale siedzę teraz tak bokiem. I to by było dosyć ciężkie. I litera E. Czy jeszcze będzie jakieś słówko? Zaraz się okaże. Wszystkie, chyba wszystkie. I jakie mamy kontrolne? U. Czyli jest trzy ziko. Hol, Azja, Alfa. Fajnie. Pierwsza zdrapeczka jest wygrana, kochana. Odkładam sobie. No to jak już jesteśmy przy tych krzyżówkach, może zróbmy także i tą. W pierwszej krzyżówce jest słowo Udo, a w drugiej Adela i tylko Adela. Dobra, kolejna litera to litera L. Aha, no i tutaj mamy w bonusie, no jeszcze G nam brakuje, może jeszcze się pojawi. Dobra, tutaj już widzę, że mamy słówko car. Mhm. Rama, czyli kolejna zdrapka już jest wygrana, bo mamy jedno słowo car, drugie słowo udo i trzecie słowo rama. No zobaczmy, może jeszcze coś tu wpadnie. Widzisz, kochana, jaką miała szczęśliwą rąsię? A mi tutaj już od razu zaraz, że na pewno będą puste zdrapki. Nic nie będzie puste. O, tutaj już mam Ural słówko. Tu jest jeszcze R.
Naprawdę. Bardzo ładne zdrapeczki, kochana, wybrałaś. To dopiero początek. I J. Dobra, bonus nam tutaj nie wejdzie. Tutaj mamy jakieś J. Tu jest jedno. Dobra, więc tak, w tej zdrapeczce mamy Adelę i Ural, jeżeli się nie pomyliłam. A tak może być. A tu mamy Udo, Rama i Car. Czyli wychodzi, że jest pięć złotych. I tak, mamy trzy razy B. Jest piątak. Druga zdrapeczka wygrana. Superancko. <clears throat> I teraz przechodzę do Happy siedem. W bonusie mamy księżyc i literki. Literki, cyferki. szesnaście i osiemnaście. O, teraz widać. No i lecimy. dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia pięć, piętnaście oboczek, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście oboczek i jedenaście. Także ta zdrapunia jest pusta. No gdzie te kontrolne? Karwasz, twarz. A tu jest H, B. Ok, ta jest pusta. Czyli na tą stronę. Teraz może drugą happy siódemeczkę. I zacznijmy. O, chyba tu muszę, bo światło za bardzo tu pada i nic nie widzicie. W bonusie jest czarne słoneczko i liczby dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. I jest siódemeczka, proszę. Także zdrapka jest znowu wygrana, Madziula. dwadzieścia pięć obok, dwadzieścia cztery obok, czternaście. Jest druga siódemka, no i ty mi jeszcze raz powiedz, że masz pechową rękę, patrzcie. siedem i siedem. Ona mówi, że ona ma pechową rąsię. dwadzieścia trzy. No ja nie wierzę, patrzcie, po prostu kolejna. Trzydziestka i dwadzieścia dwa. Więc pod pierwszą siódemeczką mamy cztery złote, pod drugą mamy cztery złote i pod dwadzieścia trzy mamy dwa złote. I co? Jest dyszka, kochani. Ślicznie. Jeszcze Wam tutaj pokażę. cztery, cztery i dwa. Tak, nie pominęłam. dwadzieścia sześć. Nie było i raz było dwadzieścia trzy. No a ona mówi, że ona ma pechową rączkę. No nie, nie, Madzi nie można słuchać pod tym względem. Ona kłamie.
Ekstra, bardzo się cieszę, naprawdę. Chociaż dostałam tyle prezentów i jeszcze takie zdrapki wygrywające. No chyba mam z Tobą, kochana, za dobrze. Dobra, teraz moje siedem siedem. Widzicie? Widzicie. Też się tak usiadłam, no. dwadzieścia dziewięć. <laughs> Wygrywające liczby. trzydzieści siedem, trzydzieści oraz dwadzieścia jeden. No i szukamy. Zdrape-, zdrapeczka, liczba jedenaście, osiemnaście, trzydzieści sześć oboczek, dwadzieścia, tu jest trójeczka, szesnaście, dwadzieścia dziewięć obok, trzynaście, dwadzieścia siedem i trzydzieści trzy. Ta zdrapeczka akurat jest pusta. Tak, mamy inne kontrolne, więc tutaj odkładam. Teraz może przejdźmy do Lucky trzy siódemki. Chyba jeszcze nie drapałam, powiem Wam, tej zdrapki. E, nie wiem, chyba wydaje mi się, że nie. Chyba wydaje mi się, że nie. No nie, raczej nie. <laughs> Dobra, najpierw może bonus. Musi być podkowa, a jest truskawka. Widzicie? Widzicie. Dobra, i lecimy. Jakie liczby są wygrywające? dwa, pięć, dwadzieścia jeden, dwanaście i szesnaście. No i szukamy. Kurczę, no naprawdę, ja teraz nie widzę. <laughs> Aj, genialne ustawienie dzisiaj. jedenaście, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy. No te światła z góry mnie po prostu dobijają. dwadzieścia dwa obok, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, jeden obok, dwadzieścia trzy. Kurczę, no nie widzę. Ej, słuchajcie, szesnaście, już zdrapałam. Dycha. <laughs> Superancko, kurczę, dziewiętnaście. Dalej mamy sześć, siedemnaście, czwóreczka, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć. Wiecie co, teraz tak sobie myślę? Kurczę, w moich pewnie nie będzie tyle wygranych, bo ja też nie jestem jakaś super szczęśliwa w wybieraniu zdrapek. Kolejna to osiemnaście i czterdzieści jeden. I teraz sobie myślę, kurczę, ja już mam tutaj czwartą wygraną zdrapkę. No ja cię sunę. Trzy. Jak Magda nie wygra nic, albo jakieś dwa złote, to będę bardzo rozczarowana. czterdzieści pięć i osiem. Czyli wychodzi na to, że była tutaj ta dyszka. Jeżeli się nie pomyliłam. Zerknę sobie tu szybko. Dwójki nie było, piątki nie było. Tu sobie muszę dodrapać. dwadzieścia jeden, dwanaście i szesnaście. Tak, czyli tutaj mamy dyszkę. Subcio, subcio, naprawdę subcio. I ostatnia zdrapeczka to James Bond, Nie czas umierać. To jest ostatnia premiera, jak to dzisiaj nagrywam. Za dwa dni chyba jest kolejna zdrapka, więc ta jest na razie najświeższa. Premiera tej zdrapki jest u mnie na kanale, kto jeszcze nie widział, możecie sobie zerknąć. I co? Sprawdźmy, jak tutaj bondzik od Madzi. Bonus zero. I mamy takie liczby jak dwadzieścia jeden, szesnaście, piętnaście, dziewiętnaście i siedemnaście. No i szukamy. czternaście obok, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, czternaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, osiemnaście obok, dwadzieścia dwa obok, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem i jedenaście. Także ta zdrapeczka jest pusta. Jeszcze tylko sprawdzę sobie po kontrolnych. Hello. Gdzie jesteście, Andrzeje, bo was nie widzę. F R. Dobra, czyli ta zdrapka jest pusta. Więc na czterdzieści złotych, za ile się wymieniłyśmy, cztery zdrapki przegrane i cztery wygrane, więc jakby nie patrzeć, pół na pół. A teraz zobaczmy, jak to kwotowo jest. W tej było trzy złote, w tej było pięć, to jest osiem, w tej była dyszka, to jest osiemnaście i w tej była dyszka, to dwadzieścia osiem, o ile się nie walnęłam, a chyba się nie walnęłam. Czyli wychodzi dwadzieścia osiem na czterdzieści, więc całkiem fajny wynik, tak uważam. dwanaście złotych w plecy.
Ale co my tam będziemy mówić o stratach? Kochani, ja tutaj mam kolczyki, cały dzień już noszę, więc dla mnie tutaj nie ma żadnych strat, żadnych <laughs> strat, żadnych strat. Wieczór już nie powinnam nagrywać. Aha, no i ta zdrapka, która jest raczej pusta, tak? Tak jak już ustaliliśmy. <laughs> Um, no tak, bo nie ma symbolu tego pięć razy, więc ona na pewno jest pusta. Um, ale to był taki dodatek, ja sobie ją na pewno zostawię, będzie moją jakąś zakładką może w książce, tak myślę. Bardzo, bardzo fajna pamiątka to dla mnie będzie. No i wracając do mojego wątku, jeszcze raz Madziu dziękuję Ci za tą wymiankę. Zdrapki naprawdę bardzo fajne wybrałaś. Jestem zadowolona, zadowolona z całej paczuszki. Mam nadzieję, że Tobie pójdzie lepiej, że będzie jednak ten plusik. Bardzo, bardzo, bardzo bym tego chciała. Albo chociaż, żeby nie poszło Ci gorzej, bo no, będzie mi wtedy trochę przykro, że jestem takim pechowcem. Ale dziękuję Ci za te szczęśliwe zdrapeczki i jeszcze raz za tą wymiankę. Całuję Cię bardzo, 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 bardzo gorąco i serdecznie. Pozdrawiam wszystkich, którzy obejrzeli ten odcinek. Wpadajcie do Madzi. I co? Życzę Wam samych słonecznych chwil i dużo uśmiechu dla wszystkich. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa, pa!